Dziś na karczmie piwnej Polska niech świętuje, potem centurion rzymski zakróluje. Hej, hej, Cezarze, butle podniesiemy, za pomyślność twoją i wypijemy. Hej, hej, Cezarze, pozwól jeszcze łyka, wypij za konsula i za namiestnika.
Siadas magnas lupas i silencio.
Silencio. Goście powitaniem byli zachwyceni.
Zachwyceni.
Va bene perfezione, konsul to doceni. Cezar z namiestnikiem wdzięczność wyrażają i w swej łaskawości wszystkich pozdrawiają.
Ave Cezar!
Ave Cezar! Każdy wywołany ma okazać skruchę, a ściślej konsulowi macie włazić w dupę. Wystąpieniem swój podziw ogromny wyrazić, krótko mówiąc, w meldunku trzeba dobrze kadzić. Tercjo, w toastach i w śpiewach nikt dziś nie próżnuje. Kto będzie fałszował, ten w dybach wyląduje. Następnie do klatki wrzucony zostanie. Tygrysom posłuży jako główne danie.